Witam serdecznie, Albert Longterm Rokicki dla kanału Veto. Dzisiaj omówimy sobie aktualną sytuację kursu C D Projektu i wpływu premiery Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Przyjrzymy się ocenom, przyjrzymy się wielu takim bardzo ciekawym wskaźnikom, które mogą sugerować również sprzedaż. Także rozpocznijmy może od tych ocen, które spływają zarówno na Metacriticu, jak i również na, na Steamie. Proszę bardzo, najpierw Metacritic. Niestety ocena dziennikarzy średnia zeszła poniżej osiemdziesięciu dziewięciu. <clears throat> Przypomnę, że Wiedźmin trzy miał dziewięćdziesiąt trzy, także to jest i tak porażka, nawet jakby było dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt, to by była porażka, osiemdziesiąt dziewięć to już jest <clears throat> bardzo słabo, aczkolwiek dużo jest ocen maksymalnych na, na Metacriticu. Tam jest, z tego co liczyłem ostatnio, piętnaście ocen maksymalnych, czyli sto na sto na pięćdziesiąt osiem ocen. Wiedźmin trzy miał tylko dziewięć takich, takich maksymalnych not. Lepiej to wygląda na pocieszenie niewielkie na Steamie. To jest, to jest profil gry Cyberpunk na Steam. <clears throat> Tutaj oceny się kształtują w większości pozytywne, siedemdziesiąt dziewięć procent na sto siedemdziesiąt pięć ponad tysięcy recenzji. sto siedemdziesiąt pięć, siedemset dziewięć tysięcy recenzji. Także no tu jest trochę lepiej, aczkolwiek no to też jak nie ma tej ósemki z przodu, no to jest słabo. Red Dead Redemption dwa, właśnie gra porównywalna, która już rok temu wystartowała. No właśnie, zobaczmy jak, jak tutaj się kształtują oceny. Pewnie większość osób będzie zdziwiona, że wcale nie są jakieś rewelacyjne. Rok po premierze, już musimy zjechać na sam dół, tutaj, o tutaj, bardzo pozytywne. <clears throat> Nie, to nie jest, to nie jest to, okay. To jest jakaś taka specjalna edycja, ok, ja tutaj um, Red Dead Redemption dwa. Bo o to jest właśnie, to jest to, jest to, to jest to, nie tutaj, bo to tylko w moich językach, przepraszam, tutaj moje języki wrzuciłem, natomiast chodzi o to, tutaj osiemdziesiąt dwa procent, osiemdziesiąt dwa procent na sto dwadzieścia dziewięć tysięcy recenzji, więc um, Cyberpunk już ma więcej recenzji niż Red Dead Redemption dwa po, po roku. Także i, i prawie taka sama ocena ogólna, osiemdziesiąt dwa procent versus siedemdziesiąt dziewięć procent Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Jeżeli chodzi o portal Twitch, no to tu jest ciekawostka, no to jest, to jest według mnie rewelacja, ponieważ ponad milion osób, dokładnie milion sto trzydzieści, sto czterdzieści tysięcy osób oglądało jednocześnie streamy Cyberpunka. To jest szósty wynik w historii światowej branży gier. Tylko Counter-Strike, Valorant, League of Legends, Fortnite i Special Events, które są jakieś tam organizowane, to przeskoczyło. No tutaj World of Warcraft został prześcignięty, Dota, Just Chatting, także no duże, duże osiągnięcie. Jeżeli chodzi o profil na Steamie, to jeszcze raz wracimy, wracamy do Steama. To są takie statystyki bardzo ciekawe. Jeżeli chodzi o pik graczy, czyli ile w danym momencie graczy łącznie grało w grę, to jest ponad milion. Milion pięćdziesiąt cztery tysiące graczy. Społeczność, społeczność wynosi milion siedemdziesiąt tysięcy. I teraz porównajmy to z Wiedźminem trzecim. Wiedźmin trzy wystartował pięć lat temu. Ten maksymalny pik graczy, all-time peak, to był dwanaście miesięcy temu po tym serialu na Netflixie słynnym, czyli kiedy Netflix wypuścił Wiedźmina, sto trzy tysiące graczy grało, czyli tutaj dziesięciokrotnie większy Cyberpunk ma pik graczy i to nie jest jednorazowo, bo tam kilka dni pod rząd tak było. I followersów, czyli ta społeczność wynosi siedemset czterdzieści tysięcy. W porównaniu z, mi-, z milionem siedemdziesięcioma tysiącami followersów Cyberpunka już, czyli dziesięciokrotnie, znaczy, przepraszam, tu już przekroczyliśmy liczbę społeczności, natomiast jeżeli chodzi o pik, no to tak jak mówię, dziesięciokrotnie wyższy jest pik niż, niż Wiedźmina trzeciego. Jak to się wszystko odgrywa na kursie? A jeszcze dla ciekawości tego naszego konkurenta, z którym się porównują i analitycy, i również gracze. Weźmy sobie Red Dead Redemption, ale właśnie nie Special Edition, tylko tą zwykłą grę. Tutaj macie jeszcze raz oceny osiemdziesiąt dwa procent, czyli niewiele wyżej niż Cyberpunk. Tak naprawdę też było dużo narzekań z optymalizacją na P C, były, były problemy na początku przynajmniej, te oceny się potem poprawiły. Natomiast zobaczcie, followersów, czyli ta społeczność na Steamie Red Dead Redemption dwa to jest tylko trzysta dwadzieścia cztery tysiące. Natomiast peak, all time peak dwanaście miesięcy temu to było pięćdziesiąt pięć tysięcy. Także A przepraszam, tutaj, aha, tutaj ze Twitcha, nie, nie, tutaj jeżeli chodzi o, o Steama, to jest, tak jak, tak jak mówię, pięćdziesiąt pięć tysięcy, więc przepaść, przepaść naprawdę na korzyść to wypada C D Projektu. Jeżeli chodzi o sprzedaż komercyjnie, to uważam, że ten sukces jest. Już podano, że osiem milionów preorderów się sprzedało. Koszty zarówno nakładów na produkcję gry, jak i marketingu zostały już z nawiązką pokryte po pierwszym dniu. Ja tak zupełnie bezpiecznie estymuję, szacuję, że już poszło piętnaście milionów sztuk gry. Oczywiście moje prognozy delikatnie obciąłem, ale to jest i tak na poziomie jeden przecinek trzy, nawet do półtora miliona, miliarda, do półtora miliarda zysku w przyszłym roku. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o kurs C D Projektu? Widzimy zwała w, w zeszłym tygodniu bardzo, bardzo potężna, minus dwadzieścia siedem procent. No, w tym tygodniu jest wciąż minus cztery przecinek osiemdziesiąt cztery, ale widać, bo to jest zielona świeca, czyli zaczynaliśmy, zaczynaliśmy tutaj, zjechał kurs jeszcze niżej, na, y, momentami na minimum dwieście trzydzieści osiem i teraz odrabia. Teraz już jest y, na poziomie trzysta pięć. trzysta pięć z dwustu trzydziestu ośmiu, czyli sobie tutaj możemy nawet na, na szybko policzyć, ile wzrósł kurs. No to jest dwadzieścia osiem procent od dołka już. Na wykresie dziennym to będzie może lepiej wyglądało. O właśnie, tutaj była raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, taka sekwencja pięciu spadków pod rząd. Szósty spadek, ale już ta świeca ma wydźwięk pozytywny, jest obrona, pojawił się popyt. Tutaj był gigantyczny, największy obrót w historii. Miliard czterysta milionów ponad, ponad i to była większość obrotów na całej polskiej giełdzie. Wczoraj wygenerował C D Projekt, to był, kto by pomyślał jeszcze kilka lat temu. No i dzisiaj wzrost o ponad trzy procent, także odbudowuje się tutaj kurs. Myślę, że jest jeszcze pole do, do kontynuacji tego, tego rajdu ulgi jak na razie, prawda, odrabiania strat po, po tej, po tej brutalnej przecenie, która zresztą ona była zbyt brutalna, zbyt szybka, żeby <clears throat> okazać się trwała, prawda? Tutaj ja uważam, że większość tych strat zostanie bardzo szybko odrobiona. Studio wczoraj zapowiedziało podczas konferencji prasowej dla analityków, że kolejne dane sprzedażowe będą opublikowane jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia. Ja się spodziewam bardzo dobrych wyników i które mogą zadziwić rynek pozytywnie oczywiście i pod to pewnie będzie rynek grał teraz, tak? Pod te wyniki do, do świąt. Jeżeli chodzi o moje live edukacyjne, które prowadzę razem z zespołem Longterm, to zapraszamy na ostatni taki live w czwartek o dwudziestej, czwartek siedemnastego grudnia. Właśnie tutaj widzimy, pięćset dwadzieścia siedem osób się już zapisało. Na żywo wycenimy razem z Adrianem Przybylskim, specjalistą od wyceny D C F, Discounted Cash Flow, wycenimy na żywo P K N Orlen, Ten Square Games, być może to jest taki kolejny C D Projekt, tylko że gier mobilnych, smartfonowych, i dwóch spółek na życzenie widzów. Także przygotujcie swoje propozycje. Proszę też w komentarzach napisać jakieś komentarze, jakieś propozycje spółek, które chcielibyście, żebyśmy dla Was przeanalizowali na żywo i zarówno fundamentalnie, jak i technicznie, bowiem będzie z nami też Paweł Kuzi-Kuźma, specjalista od analizy technicznej i wrzuci na swój warsztat analizy technicznej te wszystkie spółki, które też wycenimy, prawda? Czyli będziecie mieli pełen pakiet. Wycena fundamentalna, potencjał do ilu może wzrosnąć kurs i też technicznie Paweł to obrobi, przeanalizuje i też wskaże jakieś, jakieś poziomy docelowe, take profit ewentualnie, no i stop loss również też wskaże, gdzie postawić, gdzie się wycofać z tej pozycji, żeby nie wejść w jakąś nadmierną stratę. No i przypominam te dwa podmioty na życzenie, także wpisujcie swoje propozycje, link do darmowej rejestracji poniżej, także zapisujcie się i widzimy się w czwartek o dwudziestej. Ja dziękuję bardzo za, za ten live. Widzimy się w kolejnym, w przyszłym tygodniu i będziemy dalej omawiać, śledzić to, co się dzieje na kursie C D Projektu. Do